Teraz powinien wejść i nas ko- na kogoś zabić. <laughs> To by był koniec. <gasps> Jezu!
Czemu ja? Czemu ja? Czemu ja?
A ty padłeś? Ej, on padł!
Jak on tu wszedł?
Ej, on padł!
Co?
Dobra. Chyba wszystko mamy. Ridgeview Roadhouse Professional. Jak zwykle Professional. My niżej nie schodzimy. Także ready up i lecimy.
Musi być jakieś trudniejsze, bo to zbyt łatwe wszystko jest.
No, powinno być taki Professional V dwa.
Nawet nie daliście mi nic dodać.
Poczekajcie sekundkę.
Co nie daliśmy?
Nie zdążyłem nic dodać nawet.
Mm, wszystko jest już na maksa.
No gdzie on jest?
No, wleczę się jak zwykle.
A w ogóle wziąłeś moją pupę? Ostatnio ćwiczyłem, zobacz, jaka ładna.
Widziałem w ostatnim odcinku, jak się wypiąłeś.
No, ładna pupa, ładna.
<laughs> Ładno, ładno. Dobra, co mamy zrobić? Dirty water in the sink.
Cześć, to jest taki, taki poradnik dla dziewczyn, patrz, patrz, jak, jak mieć ładną pupę jak ja, zobacz, tak trzeba robić, tak trzeba robić.
<laughs>
Jak tak robisz, to masz bardzo ładną pupę, to jest poradnik dla dziewczyn, polecam skorzystać.
Dobra, motion sensor, dziesięć stopni termometr i dirty water. Charles Brown. Lecimy. dwadzieścia stopni tu jest, co jest? Cieplutko. No i znowu ten budynek. Nie wzięliśmy kluczy, nie? A, wzięliśmy, dobra, świetnie. czternaście. Oby nie był znowu taki agresywny jak... To, to, to ty zamknąłeś drzwi?
Ja.
Co?
Tak.
Okej, bo tak tupnęło jakby. Dobra.
Ja będę znosił item, bo wiadomo jak to będzie.
jedenaście stopni jest w piwnicy. <gasps> Chodźcie tu. <laughs> Coś puka, coś puka tu, kurde.
Dobra, już idę.
Jest w piwnicy raczej.
Tak, o, to pierwszy raz chyba.
Eee, Skrimi, e, Discord. No, on puka tak dziwnie jakoś. Albo na górze. Bo tupie na górze, ale... Ty, dziesięć stopni tu jest. Nie rozumiem tego.
To możliwe bardzo.
Ale zobaczcie, tu... Kurde, no co jest?
szesnaście. dziesięć, dwanaście.
Ale w piwnicy jesteś?
Tak, o dziewięć stopni, tu dziesięć. <gasps> Jezu!
Co?
Walnął w, w jakąś metalową rzecz.
A.
Dobra, nie no, piwnica jest na pewno.
No M F A nie ma.
Piwnica jest na pewno.
No tupta tam. Ła, pomocy, idę już. A gdzie na impo?
Dobra, to jakoś postawię tak. Mam wrażenie, albo rzuca przedmiotami.
Z czymś, czymś strzela tak cały czas.
<gasps> Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu gościu z, z tym sierpem.
O kurde, był tam! Gdzie zdjęcie? Czekaj, gdzieś jest aparat chyba. A nie, nie ma. Impo, masz aparat?
Nie ma, nie mamy.
Ale frajer stał tam.
No stał, stał, chował się.
Dobra, idę po aparat.
No.
Impo, czemu się nie odzywasz?
Ja znoszę itemy.
<laughs> On jest tak skupiony z noszeniem itemów, że nie ma czasu na gadanie.
O. Przy tym chodzeniu w ogóle nie ma czasu.
<laughs> No.
Dobra, wezmę jeszcze
Jeden.
Dobra, ciach.
No chodźcie, bo ja nie chcę sam iść do piwnicy.
Co my tam mamy jeszcze zrobić? Termometr i dirty water, dobra, czyli aparat. A, aparatu nie ma, dobra. To wezmę sól. Ty, ale zobacz, zobacz jak... Impo, patrz, patrz jak wygląda to, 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 te cienie, te cienie jak wyglądają.
No strasznie, no strasznie.
Jezu. Dobra, idziemy. Jak tam sobie radzisz, Skrimi?
Za wami jestem.
Jakim cudem za nami?
Siedziałem sobie na krześle przed domem, nie zauważyliście mnie.
Aha. A to są korki w ogóle. To easy.
Nie mogę podnieść. Nie! Aparat mi spadł ze schodów.
<laughs> No to chyba po aparacie.
Okej, teraz mogę pójść i ustawić.
Dobra, wezmę krucyfiks, aparacik.
Jezu, jak on tam tupta, to jest chore.
No, czemu zamknąłeś drzwi?
Nie wiem, żeby się uchronić od jego demonicznej... E, nie wiem.
<laughs>
Ale po co tyle motion sensorów im pobrałeś?
Nie no, dobrze, dobrze.
No, one są przydatne.
Dobra, ale on tak dziwnie tupie, jakby po tych kartonach czy coś. To nie są takie typowe kroki.
Trzeba go znaleźć.
Znaczy on był już, pokazał się.
No ta. Właśnie tak mi się wydaje, że może tam... Czekaj, zmierzę temperaturę tu w ogóle. Tam jest... Tak, wszędzie jest pięć cztery stopnie, więc to nie będą raczej temperatury.
No okej, dobra. No to cóż.
Za zaraz z nim możemy pogadać troszkę.
No, przydałoby się.
O, tu jest ufałka, tu jest ufałka.
A tu jest wszystko, dobra.
No, możemy iść na dół.
No.
Zobaczyć. Skoro on tak maca te rzeczy, to można...
Ale coś czuję, że to jest oni.
Można sprawdzić.
Były, są, są stóp, ślady stóp, ślady stóp. Widzisz?
O, dobra, widzę.
Ty, on tu chodzi.
Tu idzie frajer! Gonimy go!
Ty, co jest?
On tu stoi, on tu będzie stać, on tu wyskoczy pewnie.
Tak?
Możliwe. W sensie, że mniej więcej...
Ale on rzuca przedmiotami tej. Powalony. O, widzisz, znowu rzucił przedmiotem. Zobacz, jaki on tu syf robi.
No. Ale syfie.
Ej, syfiarzu, pokaż się!
Pajacu jeden. Nie rób syfu w piwnicy. Będziesz wszystko sprzątał później. Jest, jest. Tupta.
Ta, chodzi tu, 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 tu jest. Ale ogólnie odcisków nigdzie indziej nie widzę.
Znaczy to nawet nie możemy...
Oprócz tego, że stópki są.
No, nie możemy nawet tego zaznaczyć. Bo to są stopy, a nie fingerprintsy.
No.
To jest najgorsze.
Właśnie, może światło w tej piwnicy zapalimy.
No, w sumie by się przydało.
No ja to chciałem.
O. Are you here?
O.
O.
Hello? Show yourself. Are you here? No co za głupek.
Are you here? O!
Gdzie jest? Idzie, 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 ja też mam.
Mam!
Co to było, ty?
Dobra, mam dwa zdjęcia piękne mu zrobiłem.
M.
O kurde, ty. Ja początkowo nie widziałem go w ogóle.
O nie, zamknął drzwi chyba.
O!
Nie, <gasps> nie, nie, nie.
Cii.
Siedzimy. <laughs> Razem. <laughs> Wszystkim migają. Teraz powinien wejść i nas ko- na kogoś zabić. <laughs> To by był koniec. <gasps> Jezu!
Czemu ja? Czemu ja? Czemu ja?
A ty padłeś? Ej, on padł!
Jak on tu wszedł?
Ej, on padł!
Co? Co? O nie, Xen, mamy przesrane.
Ty, co to było? Ty, ale cześć, ja to, ja to wykrakałem.
Dobra,
Ja tak mówię...
chodźmy szybko do wana, chodźmy, chodźmy szybko do wana.
No.
Ana.
Orby, orby trzeba sprawdzić.
No.
Ty, ale cześć, ja tak mówię y, sobie, a no to teraz powinien nas y, wejść i, no, i kogoś naszego zabić, nie? I <laughs> nagle wchodzi przez te drzwi, kurde.
Ej, ale ja, ja chciałem, ja chciałem ogólnie krzyknąć, bo on przyszedł, a patrzę na go, <laughs> wychodzi za drzwi.
Ale czemu akurat impa? Coś czuję, że orbów nie będzie.
Dobra, mamy Dirty Water ponoć trzeba, ale raczej nie będzie.
Walić te Dirty Water, najpierw znajdźmy, co to jest za duch.
Dobra, poprzełączaj te kamery, może coś będzie.
Dobra.
A wiesz, co jest najgorsze, że nie ma tych orbów.
<laughs> No my nie mamy żadnego ewidensa jeszcze.
No.
<laughs> Co ja mam zrobić teraz?
No, bez kitu. Dobra, poczekaj, musimy się ładnie... O, zapalił światła. O, zgasił światła.
Ty, ja mam zero sanity.
Hmm. Ty, ja mam dwadzieścia sanity. O kurde, dobra, zeżryj sobie dwie, no. Ja jedną wezmę.
Ty też. No, jedną w sumie. Dobra, ale jeśli to...
Dobra, jedno z...
Mi się wydaje, że to może być Yurei.
Poczekaj, musimy zobaczyć...
Bo Yurei, no, Yurei bardzo mocno zabierał sanity.
Juraj? Czemu Juraj? Znowu rzucił przedmiotem.
No, ale to właśnie z tym przedmiotem to jest, kurde, nie wiadomo co. Wtedy poltergeist powinien być. Dobra. Ehm, wszystkie itemy tam mamy. Więc chodźmy.
No, musimy zejść, zobaczyć, czy on w ogóle czy coś napisał. Musimy spróbować z nim pogadać też.
No.
Poczekaj, zobaczę imię, proszę zobaczę imię.
Okej, nie będę wchodził sam.
No, nie marnuj, nie marnuj sanity. Charles Brown. O nie, i dla samotnych ludzi.
O kurde. No ale jakoś nas zaatakował, więc...
Ale w sensie dla samotnych ludzi odpowiada, odpowiada.
Ale jakim cudem... No tak, tak, ale jakim cudem on nas w ogóle znalazł? To jest pytanie.
No nie wiem. Gadałeś po prostu, jak wchodziliśmy do pokoju.
No właśnie nie gadałem. Ja nic nie mówiłem. <gasps> Jezu! Się wystraszyłem!
Znowu rzucił.
Aż zrzuciłem tą.
Dobra, chodź, wchodzimy.
Nie, to, to, to Impo akurat strollował, rzucił kurde młotki. <laughs> I aż zawału
A?
Ah.
dostałem.
Hello, Charles Brown. Charles Brown. Can you talk to us?
Dobra, czekaj. E, co my jeszcze potrzebujemy? M F K? Napisał, napisał, napisał.
Charles Brown.
Okej, dobra, ale nie wiem, po co uciekamy szczerze.
Znaczy ja się trochę oddalę, żeby po prostu zrobić ten. Ghostwriting jest, dobra. Impo, kurde trollu.
No jest. Ja za... Ja zapalę sobie światło.
Dobra. Co my tu możemy... Gdzie jest? Gdzie jest latarka U V?
Jezu, no!
<laughs> Ty, gdzie jest latarka U V? O, jest.
Um,
Dobra.
Charles Brown. O, jest, jest! Tylko kroki, kroki.
Kroki, kroki, no. How old are you, Charles Brown? Charles Brown, how old are you?
Dobra, ty sobie pogadaj.
I...
Ty, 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 gnoju. Są fingerprintsy, są fingerprintsy, są fingerprintsy, tak.
No ale ponoć... Tak? Dobra, zaznaczam.
Tam.
Czekaj, wyjdźmy, wyjdźmy.
<laughs> Ja przyszedłem.
To nieźle.
Dobra, czyli Spirit albo Revenant. <laughs>
O nie.
Dlatego, ej, może dlatego nas tak szybko dogoni.
New.
No możliwe. Bardzo możliwe.
No, może dlatego nas znalazł.
Dobra, czyli E M F K może być, jak jest Revenant. O nie.
Dobra, to idźmy po... A ma... Ale mieliśmy chyba tą M F kę, tak mi się wydaje.
Chyba tak, ale ona nie działa w ogóle. Ja bym w drugą wziął i...
No, w ogóle nie piknęła ani razu.
A to są smudge sticksy, czyli...
A...
O nie.
Masz smudge sticksy? O, to ja mogę wziąć zapal...
Te.
O.
Okej.
Dobra, to zrobimy tak. Ja, ja oczyszczę, ty weź E M F-kę i zacznij szukać. Może to coś da i przeżyjemy.
Dobra, tylko na dole jest, nie? No, jakimś cudem zrobimy to.
O.
O, jest M F ka tu, okej.
<laughs> Dobra.
To następnym razem na górę uciekamy.
My.
No, na samą górę, ale śmietnik zrobiłeś, Impo. Totalny śmietnik zrobiłeś. <gasps> Ale nie, on ata- nie atakuje, nie atakuje. O, słyszałeś? Hej!
No. Dwójka była jak...
Coś.
Znowu gdzieś dwójka. Dwójka.
Dwójka? No, jest dwa.
Zobacz, czy kro...
Dwa cały czas, jeden. Ten ewidentnie w tym miejscu się respi.
No, ja myślę, że... Myślę, że to Spirit chyba.
I dla mnie jest, może być Revenant.
Myślisz? Jeszcze ten talerzami rzuca i widelcami, nie?
Are you here? No zobacz, jaki syf zrobiłeś tutaj. Are you here? How old are you? How old are you?
A M F K może być?
M F K, al M F albo Spirit Box.
Znaczy ta. Spi... A.
Okej.
How old are you? Hello? How old are you? Are you here? Kurde, zapomniałem jak, z tego stresu zapomniałem, jak on ma na imię znowu.
Charles Brown.
Charles Brown, are you here? O, łazi tutaj. Charles Brown, how old are you? Widzisz? Łazi tutaj.
No widzę, próbujemy w kogo. Dwójka.
Charles Brown, how old are you? Charles Brown, where are you? Charles Brown, are you here? Hello? Ten tymi talerzami tam rzuca. Charles Brown, are you here?
<laughs> No wiem. O, trójka, trójka, trójka była.
Trójka, okej. Charles Brown, talk to me.
Ja go znajdę.
Tu, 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 trójka, trójka.
Charles Brown, where are you? Charles Brown, show yourself.
No pokaż się, frajerze.
Pokaż się.
Ja chcę zobaczyć E M F-kę.
Charles Brown, pokaż się. Show yourself, Charles Brown. Charles...
Trójka.
Charles Brown, Charles Brown, Charles Brown. Horror. You're not scared. Hello. Nie, on nie, nie odpowiada. Charles Brown, are you here? Wiesz co, ja bym nie ryzykował, po prostu wziął tego Revenanta po prostu.
Myślisz? A z- no, no myślę, że ta M F K narasta.
No.
Niby.
No niby narasta, a tu nie odpowiada w ogóle, nie?
O. No. No ale to też może być tak, że odpowie nagle, nie?
No tak, to jest właśnie ten problem. trzydzieści pięć sanity mamy. To co robimy?
No ja mam dwadzieścia cztery.
To co, idziemy, czy co robimy?
Hmm. No możemy jechać, no spróbować. Zobaczymy, czy coś się...
No dobra, no to Revenant.
Czy zgadliśmy. Czekaj.
Aj.
Czekaj. O, jest, no. Zobaczę tutaj i powiem od razu.
Okej. Wiesz, że to już nie działa.
E,
<laughs> A jednak Spirit.
Spirit! Kurde.
Spirit taki agresywny i przez ścianę łazi?
No tak właśnie myślałem, że Spirit właśnie będzie. No to w ogóle nie zapowiadało się na Revenanta.
No ale no Revenant ostatnio też nam tak nas dopadł od razu.